Jeżeli mam już w danym roku czekać na jakąś smartfonową premierę, to poza Samsungiem oraz Applem jest jeszcze jedna linia. Telefony, które darzę szczególnym uczuciem, nie tyle za sprawą aktualnej serii, ale wcześniejszych Nexusów. Linii telefonów z Androidem, którym paradoksalnie bliżej jest do iOS niż innych telefonów działających na systemie od Google'a. Zresztą, co ja będę się pałować, zapraszam na recenzję Pixela 7. I tak jak na początku podczas ostatniego materiału o Pixelu Watchu, tak i teraz chciałbym serdecznie podziękować z tego miejsca Tomkowi z Twittera, który użyczył mi kilka urządzeń do przygotowania tego materiału. Sklep, w ramach którego macie możliwość kupienia Pixeli za sensowne pieniądze, pozostawiam w opisie pod materiałem, a teraz do rzeczy. Dobra, miejmy to za sobą i odniosę się od razu do tytułu dzisiejszej recenzji. Patrząc na podejście Google'a do nazewnictwa poszczególnych modeli, tak wychodzę z założenia, że iPhone 14 Pro jest konkurencją dla Pixela 7 Pro. Natomiast Pixel 7 to taki odpowiednik iPhone'a 14, znienawidzonego urządzenia w 2022 roku. Pixel 7 jest blisko dwa koła tańszy, a oferuje moim zdaniem po prostu lepszy telefon, a co za tym idzie większe możliwości oraz funkcje. 90 Hz ekran zamiast 60, brak notcha, lepszy aparat główny i ultra szeroki w sumie też, brak bania się o zmianę wyglądu, po prostu smartfon wygląda inaczej. W temacie zawartości opakowania powiem, że jest klasycznie jak na rok 2022 przystało. Mamy kabel, mamy przejściówkę, co jest dosyć oryginalne, mamy kawałeczek papierologii i to wszystko. Pod względem wyglądu Pixel 7 trochę jakby aspiruje do Pixela numer 6. W sensie, nie zrozumcie mnie źle. Z jednej strony jest to bardzo pod względem teoretycznej specyfikacji oraz możliwości bardzo podobne urządzenie do zeszłorocznego modelu, którego byłem prywatnym użytkownikiem i bardzo sobie chwaliłem. Z drugiej jednak są zmiany, których klienci mogą oczekiwać, aby zobaczyć te różnice pomiędzy jedną generacją telefonu a drugą, no i te różnice, które mogą dla innych bardziej, dla innych mniej wpłynąć na to, że człowiek chce wymienić dwu-, trzyletni telefon, czy nawet roczny telefon na nowszy model. Tak, mam wrażenie, że Pixele to tuż obok ostatnio omawianego Soniaka jedne z nielicznych telefonów, które ciężko jest pomylić z innymi telefonami. Mamy certyfikat wodoszczelności IP68, mamy świetnie grające głośniki stereo, ładowanie zwrotne, ładowanie indukcyjne o mocy 20 W, szybkie, znowu jak na Pixela i Apple'a, 30-watowe ładowanie po kablu, dzięki czemu naładujemy smartfon coś około 50% w 30 minut. Z doświadczenia powiem, że lekko ponad 30 minut mi to zajmuje. Z frontu oraz z tyłu Gorilla Glass Victus, aluminiowe ramki i bardzo charakterystyczny tył urządzenia. Jedynym mankamentem, jeżeli chodzi o wygląd Pixela, który nie do końca mi odpowiada, to fakt znacznie grubszej ramki u dołu ekranu, przez którą nie mamy zachowanej symetrii. Poza tym urządzenie jest dosyć masywne, przekątna ekranu ciut zmalała względem modelu 6 i teraz wynosi 6,3 cala. Do tego za chwileczkę przejdziemy. W temacie autoryzacji powiem, że jest bardzo dobrze. Skaner odcisków palców zaszyty pod ekranem dla mnie jest świetny. Osobiście w moim modelu jakoś rzadko się mylił. Mamy także w Pixelach nowość, czyli możliwość autoryzacji smartfona poprzez naszą twarz. W temacie ekranu powiem, że jest bardzo dobrze. W cenie w takiej, jakiej kosztuje Pixel 7, mogliby oczekiwać 120 Hz albo najlepiej adaptacyjnych 120 Hz. Jednak powiem Wam szczerze, że osobiście nie dostrzegam aż tak ogromnych różnic pomiędzy 120 Hz a 90, jak w przypadku porównania 90 Hz do 60. Jasność szczytowa ekranu to 1400 nitów, wsparcie HDR10+, proporcje dosyć standardowe 20:9, rozdzielczość 1080 na 2400 pikseli. Rzecz jasna mamy Always on Display i osobiście patrząc na jakość tego ekranu nie widzę żadnych podstaw, aby miałbym krytykować ten telefon pod względem jasności, kątów widzenia, czerni, no w przypadku OLEDa to ciężko, częstotliwości odświeżania. Faktycznie, może te adaptacyjne 120 Hz by się przydało, które miałyby na pewno pozytywny wpływ na drenaż baterii, natomiast moim zdaniem jest bardzo, bardzo ok. Za wydajność smartfona odpowiada procesor Google Tensor G2 wykonany w 5-nanometrowym procesie technologicznym i powiem tak, pod względem suchej wydajności jest to smartfon zauważalnie wolniejszy niż topowe iPhony czy topowe smartfony z nowymi Snapdragonami. Tak, tym przedostatnim mocno się grzejącym. Jednak w praktyce nie widzę tu absolutnie żadnych problemów, które miałyby dyskwalifikować Google Tensor na tle konkurencji. Serio, moim zdaniem pod względem wydajności, jeżeli chodzi o system, no przypominam, że mamy tutaj czystego Androida 13, jest naprawdę świetnie i odczucia płynące z korzystania z telefonu są na takim samym poziomie albo i lepszym niż w przypadku iPhone'a. Na ten moment żaden smartfon z Androidem według mnie nie może równać się pod względem tego, w cudzysłowie mówiąc, feelingu korzystania ze smartfona na Androidzie. Dla mnie Pixel to taki król szczegółów. Podczas włączania multitaskingu i poruszania się w lewo i w prawo mamy bardzo przyjemną haptykę. W momencie, kiedy wyrzucamy daną aplikację, ta haptyka jest mocno podbijana, a sam sposób odblokowania tego urządzenia wiąże się z bardzo przyjemną animacją, która działa w zależności od tego, w jaki sposób odblokowujemy ekran. No dla mnie creme de la creme, jeżeli chodzi o Pixele. Widać ewidentnie, że producent bardzo, ale to bardzo skupił się na optymalizacji, uczeniu maszynowym i stałym monitoringu naszych przyzwyczajeń. A dodając do tego układ Titan M2 zajmujący się zabezpieczaniem naszych haseł oraz odpowiednim szyfrowaniem, no pod względem software'owym mamy tutaj smartfon na Androidzie idealny. Bardzo blisko ideału znajduje się także aparat. Na wzór iPhone'a 14 nie mamy teleobiektywu, mamy jeden główny aparat 50-megapikselowy z przysłoną f1.9 oraz ultraszeroki 12-megapikselowy. I faktycznie tych bezstratnych zoomów za sprawą teleobiektywu trochę brakuje, ale z drugiej możliwości aparatu, nie tylko pod względem hardware'u, ale przede wszystkim pod względem software'u są niesamowite. Serio nie wiem, czy telefon za lekko ponad 3000 zł nie jest na poziomie iPhone'a za 6 czy 7. Co zresztą, co ja będę wam mówić, porobiłem sporo zdjęć, nagrałem sporo filmów, więc będziecie mieli możliwość zobaczenia, jak to wygląda w praktyce.
Jednak powtarzalność zdjęć, jeżeli chodzi o tryb ultra szeroki, jeżeli chodzi o tryb główny, jest naprawdę zdumiewająca. Mam wrażenie, że lekko podbijane są kolory, a przynajmniej saturacja, jednak to nie jest tak mocne podbijanie jak w przypadku innych smartfonów. Jeżeli chodzi o zdjęcia nocne, również prezentuje się bardzo, bardzo spoko. Wiadomo, wszystko będzie zależne od długości naświetlania, jednak często jest tak, że smartfon dobiera odpowiedni czas naświetlania i te zdjęcia po prostu wychodzą ładnie. W telefonie mamy możliwość nagrywania filmów w 4K maksymalnie przy 60 klatkach oraz do 240 klatek Full HD, 10-bitowy HDR oraz optyczna stabilizacja obrazów. Pod względem filmów jest również świetnie. Do czasu, dopóki nie skorzystamy z trybu filmowego, ten według mnie nie powinien w ogóle się pojawić w tym telefonie.
Dzień doberek. Tak przedstawia się nagrywanie filmów w 4K przy 60 klatkach z optyczną stabilizacją obrazu. Zaznaczam, że będzie film konwertowany do 25 klatek, więc miejcie to, moi drodzy, na uwadze. Dobrze, jesteśmy na ultra szerokim. Przełączamy się na główny oraz mamy dwukrotnego kropa. Znowu ultra szeroki. Ze stabilizacją za bardzo się nie bawię, no trzymam po prostu rękoma, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I cyk. No z mojego punktu widzenia wygląda to bardzo, bardzo dobrze, natomiast jak będzie w praktyce, jak przerzucę na kompa, przekonamy się za chwilę. Przedstawiam Wam jeszcze tryb filmowy, który wygląda jak wygląda. Bardzo, bardzo, bardzo marnie. Nagrywam przednią kamerą w 4K. 4K? Już się upewnię. Chyba 4K. Słuchajcie, no jeżeli chodzi o robienie zdjęć pikselem, o tutaj światło pada, jestem ciekaw, jak to wszystko wyłapie, czy nie będzie prześwietleń. Jeżeli chodzi o filmy, są ok. Jeżeli chodzi o tryb filmowy z tą osobną nakładką, jest bardzo, bardzo średnio. Natomiast jeżeli chodzi o stricte o same zdjęcie, no mam wrażenie, że jest to jeden z najlepszych telefonów do robienia zdjęć.
Jeżeli chodzi o pamięci, mamy dwie wersje, oczywiście obie bez złącza na karty pamięci, 128 bądź 256 GB, bateria 4355 mAh, zatem trochę mniej niż w przypadku szóstki. Ta powinna przy normalnym sposobie użytkowania starczyć Wam na jeden dzień pracy.
Jednak jeżeli ktoś mniej korzysta z telefonu, w sensie na przykład jego praca nie opiera się w dużej mierze na korzystaniu z telefonu i telefon ma z doskoku, no to myślę, że nawet do półtora dnia będziemy w stanie wytrzymać. Przypominam, 30-watowe ładowanie po kablu, 20-watowe ładowanie indukcyjne oraz ładowanie zwrotne. Bardzo często na koniec dnia miałem około 15-20% w testach, jeżeli chodzi o ładowarki Power Delivery o mocy 27 W. Pixel osiągał poziom od 0 do 100%, telefon był ładowany w lekko ponad półtorej godziny. Cena za podstawkę $599, co w przeliczeniu na polskie złotówki daje przedział od 3 do 3,5 tysiąca złotych. Poprzez sklep Tomka macie możliwość kupienia tego smartfona za 3,5 tysiąca złotych, co uważam, biorąc pod uwagę możliwości tego telefonu oraz to, jakie ma to przełożenie na fakty, dla mnie osobiście jest to bardzo, bardzo dobra cena. Zatem podsumujmy to urządzenie plusami i minusami. Na minus wzornictwo, które nie każdemu może się podobać. Dla mnie osobiście największym minusem jest znacznie grubsza ramka u dołu, brak teleobiektywu, można byłoby się pokusić o danie trochę szybszego ładowania. Z jednej strony z 90 Hz jestem w zupełności usatysfakcjonowany oraz fatalny, jeszcze raz to powiem, fatalny tryb filmowy. Na plus cena, co jak co, ale mainstreamowy telefon praktycznie bez większych uszczerbków za 3-3,5 tysiąca złotych to moim zdaniem bardzo rozsądne pieniądze. Nadal 90 Hz, które mi totalnie nie przeszkadzają. Świetny skaner odcisków palców oraz skaner twarzy, mnóstwo smaczków systemowych, doskonała haptyka oraz system, bardzo dobry aparat z naciskiem na niezawodność software'ową, przyzwoity czas pracy na baterii, solidna wydajność oraz brak odczuwalnego przegrzewania się, IP67, ładowanie zwrotne, indukcyjne i chyba w sumie to tyle. Pixel 7 to smartfon, którego uwielbiam za wiele elementów, z drugiej jednak są te dziwne decyzje, które nie do końca mi odpowiadają. Z jednej strony dostajemy produkt mocno różniący się od konkurencji, solidny, dopracowany, po prostu inny. Z drugiej jednak strony niektóre cięcia sprzętu mogą irytować zaawansowanych użytkowników. No ale na koniec pytanie ode mnie, czy polecam? Tak. Czy byłem zadowolony z korzystania? Bardzo. Czy wybrałbym go jako mój kolejny daily smartphone na Androidzie? Jasne. Czy jest to telefon lepszy od iPhone'a 14? Oczywiście. Jeżeli lubisz Androida, chcesz pokazać ludziom i samemu przekonać się, że Android bez większych kompromisów może konkurować za iOS, to smartfon jest dla Ciebie, o ile zaakceptujesz te kilka niedociągnięć, o których Wam wspominałem. W tym tygodniu jeszcze na kanale powinny się pojawić dwa filmy, w tym porównanie Pixela 7 Pro z iPhone'em 14 Pro. Celowo modelu Pro podczas dzisiejszego materiału nie mówiłem, tak żebyście mogli zobaczyć te różnice, jakie są pomiędzy Pixelem a iPhone'em. Dziękuję serdecznie za poświęcenie tych kilku minut na obejrzenie tego materiału. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru życzę. Widzimy się pojutrze. See ya!